Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Rocket League. Dzisiaj sobie zrobimy taki mały challenge, bowiem zagram na 4 goldy. Oczywiście każdego konto sprawdziłem na Steamie, czy faktycznie ma golda wbitego. Niektóre osoby na dodatkowych trybach mają tam platyny, ale bierzemy pod uwagę tylko podstawowe tryby. No i tak, generalnie każdego wziąłem z Discorda, jak ktoś chce wziąć udział w przyszłym takim odcinku, to może tam dołączyć, link w opisie. No i teraz tam już do nich dołączę, żeby się przywitali. Halo, halo?
Halo.
No, możecie się generalnie przywitać. Jest tutaj Kuba, Matson, Hubcio i Jeż. <laughs>
Cześć.
Siema.
No.
Dzień dobry.
No, nie wiem, możecie dać znać, czy następnym razem przez całą grę mam ze wszystkimi gadać. Dzisiaj stwierdziłem, że nie, że po prostu będą takie przerywniki. No dobra, no to ja tutaj możecie dołączyć do Blue, a ja w tym czasie sobie już wyjdę z głosowego.
Dobra.
No, generalnie na razie wszystko fajnie idzie. W końcu udało się, o, widzę, że Kuba ma ping. <laughs> W końcu udało się załatwić coś takiego, że wszyscy elegancko, o kurde. Generalnie nigdy nie grałem nic w ten deseń, tak nie wiem, jak się zachowywać. To też jest ciekawe. Nie wiem, czego oczekiwać, ale jakoś sobie musimy poradzić. Zagramy generalnie dwa mecze, to też warto dodać. Może przed drugim będą zmieniane zasady jakieś? Przed tym są normalne, tak po prostu full tryhard grają. Okej. Dobra. Nie wiem, jaką taktykę obrać. Na pewno nie obrałem taktykę rozgrzania się przed odcinkiem. Jestem na czysto. Okej. <laughs> Ale to jest chaos. Mogą mnie... O cholera. Bumpować mędy. Tam chyba Jeż, w sensie Hedgehog i Matson mają... Czekaj, chyba Matson. Platyny na jakichś tam dodatkowych trybach, ała! Co za dziad jakiś mnie zbumpował. <laughs> Który to był? Czy Kuba? Nas już chyba więcej na nagrywki nie wróci użytkownik Kuba. Okej. <laughs> Okay. Ciekawe to jest. O cholera, niezły hit. Ła. Dobra. Ale <laughs> to jest niesamowicie dużo ludzi. Okej. O, mamy nadzieję. Kurde, przydałoby się więcej boosta. Dobra. I też możecie dać znać, czy chcecie więcej tego typu odcinków. Też zaproponować, jakie tam rozmiary, ile... A! Jakie... Uff, na przykład na 3 platyny, czy co, na jakie tam rangi chcecie, żebym zagrał? O, jest boost, dobra.
Okej. No i czy generalnie chcecie tego typu odcinki, bo moim zdaniem jest to fajne, a z racji, że jest coraz więcej ludzi na tym Discordzie, to można popróbować. Nie no, co za bumperzy. Chamy! A! Nie spodziewałem się, że aż tak będą tutaj chamsko tryhardowali. Możecie też obstawić, kto wygra ostatecznie. Jak będzie remis 1-1, to nie wiem, czy nie będzie best of three. No dobra, jesteśmy zniszczeni, ale bramy z tego nie będzie na stówę. Okej. Dobra, nasza szansa. Jest 1-1. Dobra, udało się przedrzeć. Uff, ale emocje. Ach, udało się nareszcie przedrzeć przez tą armię. I mega przyjemne to jest do nagrywania. O kurde, tego się nie spodziewałem. Do nagrywania. Dobrze, że ten pincz nie poleciał w bramę. No nie, Kuba mnie ciągle bumpuje. To jest jedynak dziadyga jeden. Dobra. Ten Kuba to bumper. No, oglądał się poradników, jak grać 1 na 4. W sensie 4 na 1. Jest! Proszę bardzo. Wygrywamy. Też ciekawy jestem, jakby to wyglądało, jakby na przykład był Unlimited Boost. Że każdy by miał max boosta, bo to w sumie to już z rangą nabywa się doświadczenie, jak gospodarować boostem. Dobra. <laughs> A to co to się dzieje? Chyba raszują wszyscy. Na początku odcinka wam pokazałem screen rank. Nawet to poprosiłem wyjątkowo. Niesamowite, że chciałem się sprawdzić, czy faktycznie nikt nie szuka z rangą. Dobra. O. Dobra. Myślę, że Jeżu nie będzie umiał tego przytrzymać. No jest bardzo fajnie. Wygraliśmy pierwszy mecz. <laughs> Jak tam wrażenia?
Ajajaj.
<laughs>
Unlucky, unlucky, unlucky.
W pewnym momencie miałem 500 pingu.
Czyli gramy na takich samych zasadach drugi.
No.
Tak, ale możemy dodać zasadę nieniszczenia, ani nie haczenia, czyli bumpowania.
Nie, no gites było. Ten Kuba, ty bałwa, w sensie nie, czekaj, bo złe słowo chciałem użyć. Kuba, dziady go, co to za bumpowanie agresywne.
No. Wiesz, taktyka.
<laughs> Armia gotowa, no to gramy. <laughs> Powiem wam, że to jest naprawdę bardzo fajne. Możecie sobie kiedyś spróbować, jak macie okazję. Dobra. Kurde, czekajcie, ale się przestraszyłem teraz tam atakować, jak zobaczyłem, ilu ich jest. No ale tak chyba fajnie wyliczone. Na 5 to już raczej by się... Na 5 goldów to już by się mega źle grało. A.
O, dobra, obronili. O, dobra. Chyba zdążymy. Nie, nie zdążymy, bo walnę ładnego boomera. No i bardzo dobrze, będzie ciekawiej. W zasadzie 101 na godzinę. Tego się nie spodziewałem, prawdę mówiąc. O, nie, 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 nie. No dobra, to się teraz zrobiło nieciekawie. Ale ważne, że wygraliśmy pierwszy mecz, to już mamy swego rodzaju zaliczkę. Ale nie podoba mi się, że teraz musimy strzelić dwie bramki, bo wtedy to wiecie, nie trzeba było nadrabiać, to mogłem sobie defensywnie mega. Nie ma. Oła, oła. Boomer. Siedzi? Nie siedzi. Ajajaj. Ale ciężko. Pół czasu. No jak stracimy trzecią, to już jest po nas. Okej. Dobra, musimy to wygrać, no przecież bez jaj. A. No nie. O, dobra. Nie przeszło. No nie! Kurde! <laughs> Ale to było niespodziewane. Okej. Nie mogę. Ale czekajcie, bo to jest naprawdę ekscytujące. Dla mnie jak gram. Okej, dobra. No nie wierzę, chłopcio. Wszystko robi przynajmniej jedna osoba za każdym razem dobrze. No nie, nie da rady. W tym meczu zostałem zniszczony na ten moment. Dobra, latam na... Chyba double touchem mnie tylko mogą uratować. Siedzi? Siedzi, dobra. Może jeszcze mamy szansę. Może mamy szansę. W sensie, no już mamy przynajmniej remis. To jest ważna rzecz. Teraz walczymy o dominację. 30 sekund na dwie bramki. Tu się nie ogarnęli. Oła! No nie! Kuba, ty! Naprawdę, ten zawodnik. Jakbyście kiedyś go trafili na rankedach, to go zwyzwajcie. Bumper 1. <laughs> No, to jest tutaj uśmieszek złowieszczy. To czekajcie, dobijemy do nich. <laughs> Się podziało.
<laughs>
Kuba dalej bumpował. Co za... <laughs> Niesamowite. Nie wiem, czy pierwszy mecz to
Ten pierwszy mecz to rozgrzewka.
Pierwszy mecz to była rozgrzewka.
rozgrzewka, tak chcecie finał jeszcze zagrać?
Dobra.
Spoko.
A może
Dawaj.
Ja.
zrobimy jakieś urozmaicenie i finał gramy z... No dobra, bez żadnego rozmaicenia.
Co?
Po prostu coś tam powycinam może.
Ok, o.
Nikt się nie zdecydował niestety <laughs> na pozostanie przy wyniku 1-1. Dlatego musimy zagrać jeszcze jedno spotkanie. Wielki finał! 3 edek, 3-4 goldy. Ale narracja. Nie no, oni też mają taką przewagę, że nie muszą gadać jak głupki. O nie, nie wiem czego się kiedy spodziewać. To jest najgorsze. Okej, ale teraz postaram się grać jak najbardziej OP. No nie, szkoda, że był. Oła! Oła! Ty kurde, bo Kuba! Niesamowity ziomek, czemu on mnie ciągle bumpuje? Mogłem jednak powiedzieć, że bez bumpów gramy. Nie wiedziałem, że on tak się wzmoży na te bumpy. Oła, no bo Kuba! Dobra, wywalmy za plecy i teraz jak się odbije. Kurczę, zniszczony, jeden leży. No, a to ciągle na mnie jeździ. Nie! Aaaa! Jeszcze się bałem, że od pleców dostanę. <laughs> Wyjechał tutaj zresztą. Ajajaj. No, Madson to ma platynę na niektórych trybach. Dobra, to siedzi. Musi siedzieć. Dobra. Gramy na aeriale, bo inaczej nie ma szans. Liczymy, że szybko nie będą kontrowali, jak nie trafimy. To jest jedyna nasza szansa, bo akurat chyba latanie. No latanie jeszcze w goldach nie jest zaawansowane. No way. Nie wierzę! O, czemu on tak dobrze strzelił? Tutaj, bo Kuba. Nie, nie, Kuba za dużo się przygotowywał do tego spotkania chyba. <laughs> Za długie przygotowania były Kuby do tego odcinka. No nie, nie mogę sobie do ściany powiedzieć. Okej. <laughs> To jest trudniejsze niż wygląda. Nie no, może to nie wygląda na proste. Musiałbym jakąś optymalną taktykę opracować. Nie można się niczego spodziewać tutaj. Nie, co ja puściłem? Jeszcze puściłem największego bolca strzała. Siedzi? Siedzi, dobra, mamy szansę. Trzeba grać górą. Ciągle zapominam o tym, że trzeba grać górą. A to też jest ciężkie, jak ma się mało boosta. Okej, to jest do ugrania w każdym razie. Mamy ich, proszę bardzo, 3 do 3. Ale się czuję szczęśliwy teraz. <laughs> Udało się nadrobić. Dobra, trzeba grać górą jak najwięcej. To wtedy wprowadza w nich taki zamęt. Ściągamy.
Ała! Gdzie jest piłka? Dobra, nie leci w bramę. Się tutaj liczy. Nie mogę, ja jestem upośledzony. Stres mnie zjadł, nie obroniłem. <laughs> Zwykle bronię 100 na 100 takich. Nie, to jest w tym najgorsze. Jest, siedzi. Ale ja was przepraszam za to, że tak zepsułem tę interwencję tam. Ale na szczęście udało się nadrobić. Oj, to też na farcie. Już myślałem, że nie wejdzie. Nie, coś czuję, że teraz stracę. Z kick-offa. Dobra, nie straciłem z kick-offa. Dobra, trzeba było zaryzykować, bo jakby nie weszło, to cóż. Widziałem, że oni raczej z piłką na dachu nie pojadą za daleko. Widzę, Jerzyk też zestresowany. Ła. No nie, teraz największe emocje. W trzecim meczu akurat wygrywka. Okej, mamy to, mamy to. No nie! Ale kasztan! To akurat było chamskie. Ktokolwiek mnie bumpnął. Ten lata na bumpy. A. Okej. No co? Niesamowite. Tego to się nie spodziewałem zupełnie, że ktoś tam podleci. Matson. Powinien być dyskwalifikowany, przecież on ma platynę. Wow. Niesamowite. Tego bloku się nie spodziewałem. <laughs>
<laughs>
No nie.
Nikt się tego nie spodziewał.
Ja tak lecę sobie jak dydik dydic, już tam mówię sobie, a dobra, w powietrzu jestem, to już wygrana na ściankę wjechała, to tutaj nagle jakoś Matson się z dupy wziął. <laughs>
50 godzin ćwiczone na treningu aeriali.
O, chłopie,
To jest
50
ja nie wiem.
niesamowite.
godzin.
Ej, Matson, ja 60.
Lecę sobie, już tutaj mówię, że no dobra, chyba się udało, a tutaj nagle z nienacka mi wyskoczyłeś. <laughs>
Dobra, znowu próbuję to samo.
O.
Nie.
<laughs> O nie.
Nie.
<laughs>
No w każdym razie, jak chcecie więcej takich odcinków, no to jakieś tam łapki. Tutaj była z nami większa ekipa, możecie się pożegnać.
Pa.
Elo!
Siema, siema.
Au!
Siema, siema.
<laughs>